Tupnie, krzyknie tutaj, cipnie, cipnie cię i cię zmotywuje. I teraz rozumiem, o co chodzi w futbolu, że to niekoniecznie, nie tylko umiejętności piłkarskie warunkują zwycięstwo, ale też ma znaczenie właśnie ta energia. Ta energia, nie? Tak samo trener, niekoniecznie trener musi być dobrym taktykiem, ale jak wejdzie do szatni, nie? Złapie się tu za pas i powie, słuchajcie, dzisiaj walimy ich! I wiesz, i ta energia już wygrywa. Jakby umiejętności są ważne, tylko ta energia w sobie, w środku, wiara, wiara. Piszesz ten z matematyki sprawdzian, nie? Piszesz sobie, się, żeby było to +2, błagam, plus... I wierzysz w to, nie śpisz po nocach, a zwijasz się i nagle ona mówi, Kozłowski, +2. Ty kurwa, tak, wiesz o co chodzi, rozumiecie? Wiara. Wiara to jest najtwardszy kutas w grze, naprawdę.
Klik.
Dobra, panowie, to był pan Paris, a teraz jeszcze drugi filmik, gdyby jednak jakimś cudem pierwszy na was nie podziałał.
Klik.
Słuchajcie, mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia, zupełnie prosto od siebie. Będzie dobrze!
Klik.
I co?
Trenerze, pytanie mam.
Tak?
Czy trzeba mieć licencję UEFA Pro, by oglądać Parisa?
Co?
O, to dobre pytanie.
Jak?
Ciekawe, czy na kursach trenerskich też Parisa oglądają.
Ale...
A z kim gramy teraz? Nie wiem. Słyszałeś, że Peszko ma walczyć w MMA? No.
Błagam! To moja ostatnia deska ratunku.
Trener, spokojnie.
Co spokojnie? Co spokojnie? Człowiek 20 lat gra w piłkę. Ja nawet w Zawiszy grałem.
No i?
To znaczy poświęcenie. Ja dla was wszystko.
No, ale Sławkowi chcą ładnie posmarować. Sam bym zawalczył za taką kasę. Z kim? Z Najmanem. Szok, panie kolego. Żoł.
Tak, boss?
What is Najman?
Co?
He is calling mój telefon.
Hehe, Najman to polskie dobro narodowe.
Ke?
Nasza maskotka.
Maszkotka.
Trzy święte zwierzęce symbole Polski to orzeł, żubr i Najman.
Orzeł. Szubr. Najman.
No.
But he dzwoni. Why he dzwoni?
Boss, zablokować i na czarną listę.
Czarna lista.
Ja to mam już z 5000 numerów tak poblokowanych.
Ke? Same Najmany?
Najmany, fotowoltaika, zestawy garnków.
Ja też nie lubię, jak Najmany dzwonią.
Żoł, what is zestaw garnków?
Boss, to dłuższy temat. Taka polska tradycja.
Ke?
Właściwie selekcjoner jest w takim wieku, że warto by uświadomić.
Uświadomisz.
Boss, naciągają starych ludzi, dzwonią po domach, wciskają kity.
Kity. I got one kit.
O kurcze, nabrali? Co sprzedali? Thermomix? Coś z mango?
Mango, mango. No, I got this. I got kara.
O kurwa. Abonament. Wleźli?
Wleźli.
Trzeba było nie wpuszczać. Konsultanty? Gorzej. Wyszkoleni pracownicy Poczty Polskiej. Jak bardzo wyszkoleni? Podobno są lepsi niż dziewczyna w Carrefourze, co darmowe próbki paszetowej rozdaje. O kurcacek. Ale jest na nich jedno zaklęcie.
What?
Trzeba w progu powiedzieć: Nie dziękuję.
Go away, Najman.
Nie, spierdalaj.
Spierdalaj.
Tyle? Tyle.
Fantastycznie.
Panowie, gotowi? Konferencję zaraz zaczynamy.
Konferencja.
Panie selekcjonerze, widzę, że jest cały sztab.
Jest.
No widzę.
João, Bruno, Fabio.
Okej.
And Grzesio.
Miły Grzesio.
Konsultant.
Konsultant.
Aha, no i super. Nie wiem, czy będziemy wszystkich przedstawiać. Na pewno powołania.
Sim, są.
Są?
Są.
To fajnie.
Szybko, szybko.
A temu co się stało?
Marek? Tak? Co tak biegasz? Sprawdzam, czy wszystko jest.
No, sztab jest, dziennikarze zaraz będą.
Nie, sprawdzam, czy święcona dobrze zmrożona. A czemu? Prezes dzwonił. Trochę się spóźni, ale ze Szwecji leci.
Był na meczu Lecha?
No nie, w Ikei szukał krzesła. Wiadomo, że na meczu. O, to chyba on wchodzi.
Panie prezesie, panie prezesie! Ojej, ojej, tylu dziennikarzy. Panowie, konferencja za chwilę. Najpierw obowiązki. Marek!
Tak, panie prezesie?
Masz?
Oczywiście.
Zimna?
Logiczne.
No to zaczynamy! A mi kawronki, sia la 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 la! A mi kawronki, sia la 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 la!